Inwestowanie w nieruchomości pod wynajem cieszy się bardzo dużą popularnością. Kto z nas nie marzy o tym, żeby zarządzać prestiżowym biznesem spod palmy, który jest swego rodzaju samograjem? Wiadomo, super to wszystko brzmi. Naprawdę na najmie mieszkań można fajnie zarabiać. Ale musimy pamiętać o tym, że przepisy prawa polskiego, kolokwialnie rzecz mówiąc, chronią bardziej najemców niż właścicieli mieszkań. Dlatego decydując się na tego typu biznes, trzeba naprawdę dość mocno te wszystkie przepisy przeanalizować i zdawać sobie sprawę z tego, jakie są ewentualne niebezpieczeństwa. Dzisiaj będę chciała Wam podpowiedzieć kilka tematów, na które szczególnie powinniście zwrócić uwagę, jeżeli już macie nieruchomość na wynajem i teraz szukacie najemcy. Czyli pierwsza rzecz, dobra umowa najmu. Nigdy żadnych umów ustnie. Pomimo tego, że dużo się o tym mówi, to wciąż do mojej kancelarii zgłaszają się klienci, którzy mówią: a pani mecenas, no tacy byli porządni ludzie, się wydawali, że wszystko jest ok, zapłacili pierwszy czynsz, dosyć dużą kaucję, szczerze mówiąc, zapomnieliśmy podpisać umowę. Co się właśnie wydarzyło? Otóż właśnie w świetle prawa zawarli umowę na czas nieoznaczony. A co za tym idzie? Jest to umowa, która co do zasady nie jest korzystna dla wynajmującego, dlatego że wypowiedzieć taką umowę można tylko w przypadku zaistnienia przyczyn, które są wymienione w artykule 11 ustawy o ochronie praw lokatorów. Na próżno tam szukać takiej przyczyny jak na przykład chęć powiększenia swoich zarobków z najmu. Podsumowując, umów na czas nieoznaczony nie zawieramy. Na co jeszcze musimy zwrócić uwagę? Oczywiście na dzień dobry trzeba przystąpić do tak zwanej weryfikacji najemcy. Czyli nie bójmy się zapytać o to, gdzie pracuje, czy ma dochody, czy krótko mówiąc będzie wypłacalny. I przede wszystkim zapytajmy też o to, czy ma na siebie inną nieruchomość. Dlaczego to takie istotne? Dlatego, że przepisy prawa polskiego mówią o tym, że w przypadku, kiedy chcielibyśmy eksmitować kogoś, niestety nie mamy tutaj pełnej dowolności, nie ma w prawie polskim czegoś takiego jak eksmisja na bruk.
Co za tym idzie, jeśli na przykład w toku ewentualnego postępowania o opróżnienie lokalu okaże się, że nasz najemca nie posiada innej nieruchomości i tytułu prawnego do lokalu, w którym mógłby zamieszkać i jest na przykład bezrobotny, jest to na przykład kobieta w ciąży, albo emeryt, rencista, albo małoletni, wówczas takiej osobie przysługuje uprawnienie do najmu lokalu socjalnego. Taki lokal musi zapewnić gmina. Niestety gminy nie mają w swoich zasobach zbyt dużo takich lokali i okres oczekiwania na takie lokum to czasami nawet kilka lat. Właściciele w takich sytuacjach pozostają czasem bezradni, dlatego że z jednej strony mają wyrok nakazujący opróżnienie lokalu, ale no niestety komornik musi się wstrzymać z wykonaniem takiego wyroku do czasu, kiedy gmina wskaże miejsce, gdzie takiego lokatora można przekwaterować. Trzeba pamiętać, że jeżeli kupujemy mieszkanie pod inwestycje, często na przykład bierzemy na takie mieszkanie kredyt, no a raty musimy spłacać. Czasem zobowiązania do spółdzielni, do wspólnot mieszkaniowych, bo nasz lokator na przykład tego nie reguluje. No i niestety rentowność inwestycji jest kiepska, a w zasadzie tylko dopłacamy do interesu. Bardzo częstym błędem jest to, że wynajmujący, redagując umowę, dość swobodnie określają sobie terminy wypowiedzenia umów. I na przykład zawierają umowę na czas oznaczony, na przykład na 2 lata, i zawierają sformułowanie, że umowę taką można wypowiedzieć z zachowaniem dwumiesięcznego okresu wypowiedzenia. Trzeba pamiętać, że jeżeli zawieramy umowę na czas oznaczony, to ta umowa co do zasady trwa tyle, na ile została zawarta. Prawo dopuszcza furtki, kiedy taką umowę można rozwiązać, wypowiedzieć wcześniej, ale musi być to wyraźnie w umowie wskazane. Czyli, żeby dopuścić możliwość wypowiedzenia takiej umowy, należy w jej treści wskazać dokładnie katalog przyczyn, które upoważniają czy to właściciela, czy to lokatora do rozwiązania czy wypowiedzenia umowy. Kolejną rzeczą, na którą inwestorzy muszą zwrócić uwagę, to wprowadzenie odpowiednich zabezpieczeń do umowy I chodzi o zabezpieczenia na wypadek, na przykład kiedy ktoś zniszczy nieruchomość bądź też przestanie płacić czynsz. Najprostszym takim mechanizmem jest pobranie od najemcy kaucji. Ale jeżeli wynajmujemy lokal o podwyższonym standardzie, z pewnością jednomiesięczny czynsz najmu jako zabezpieczenie tych roszczeń nie wystarczy. Warto zatem pokusić się o przynajmniej pobranie 3-miesięcznej kaucji. Da to gwarancję, że w przypadku, kiedy nasz najemca traci płynność finansową, od razu z tytułu kaucji możemy zaliczyć tą brakującą część na poczet zaległości czynszowych, no i oczywiście wzywać najemcę do uzupełnienia kaucji, bądź też w przypadku, jeśli te zaległości będą wyższe niż kaucja, no to trzeba będzie skierować sprawę o zapłatę. Często w umowach widnieje zapis, że najemca poddaje się rygorowi egzekucji co do kwestii zapłaty czynszu albo innych należności wynikających z umowy. Warto zadbać o tego typu zabezpieczenie, ale musi być to zrobione w formie aktu notarialnego. Jeżeli wpiszemy taki rygor egzekucji po prostu sobie do umowy, która jest zawarta w zwykłej formie pisemnej, to po prostu nie działa. I ostatnią rzeczą, na którą chciałabym zwrócić uwagę, to jest to, że pomimo tego, że na przykład mamy kilku najemców, to umowę podpisujemy tylko z jednym z nich. Jest to absolutnie błąd. Warto poświęcić chwilę i do umowy, nawet jeżeli wynajmujemy, nie wiem, 4 osobom, 5, to warto, żeby wpisać wszystkich. Dlaczego? Dlatego, że trzeba pamiętać, że z tytułu czynszu najemcy odpowiedzialni są solidarnie. W takim wypadku, jeżeli na przykład któryś z nich nie płaci, będziecie mogli wyegzekwować należności od pozostałych. Nie mając danych, oczywiście nie jest to niemożliwe, natomiast będzie to przynajmniej utrudnione. Dlatego podsumowując, to tylko oczywiście takie podstawowe kwestie, na które trzeba zwrócić uwagę, natomiast kluczem do sukcesu jest profesjonalnie dobrze sporządzona umowa najmu, która zabezpieczy zarówno inwestora, ale też pozwoli czuć się komfortowo najemcy. Jeśli ten temat jest dla Was interesujący, jeśli inwestujecie bądź dopiero zaczynacie się zastanawiać nad inwestycjami w nieruchomości pod wynajem, zapraszam do subskrypcji tego kanału i oczywiście udostępniajcie materiał, niech korzysta z niego jak najszersze grono osób. Do usłyszenia.